Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem o trzech błędach, jakie popełniacie w relacjach z kobietami. No i niestety to są błędy, które często powodują, że chodzisz smutny, nieszczęśliwy. I na końcu tego filmu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę, więc warto wysłuchać, co mam Ci do powiedzenia do samego końca. Pierwsza sprawa. Bardzo często traktujecie każdą kobietę, z którą randkujecie, jak kogoś wyjątkowego. Jak wyjątkową damę, którą poznałeś, z którą się zwiążesz do końca życia. I oczywiście to podejście, ta postawa jest nieprawidłowa. Wynika z Twojej desperacji, z tego, że nie masz wyboru i oczywiście decydujesz się na każdą kobietę, która jest bardziej atrakcyjna fizycznie niż poprzednia. No i kobiety to bardzo szybko wyczuwają, tak? Bo jeśli Ty mówisz do kobiety na spotkaniu, czy chciałabyś się jeszcze zobaczyć, czy podobało Ci się spotkanie, wysuwasz w kierunku kobiety tego typu wątpliwości, ona bardzo szybko wyczuje, że jesteś facetem, z którym coś jest nie tak i po prostu jesteś za miły, więc ona bardzo łatwo będzie chciała zrezygnować z tej znajomości, bo oczywiście kobiety nie cierpią zbyt miłych facetów, bo <laughs> oczywiście to się zawsze kojarzy z niską samooceną, z problemami, z tym, że taki facet potem może za nią chodzić, może ją prześladować. A co by się stało, jakbyś się jeszcze zakochał, gdyby ona ci odmówiła? Więc nie dziw się, że często spotkasz się z dziewczyną i za bardzo jesteś miły, uczucia jakieś pokazujesz względem niej, na początku kwiatka kupujesz, przymilasz się, pytasz, czy jest jej dobrze, a potem ona się nie chce z tobą spotkać, bo właśnie dlatego kobieta wyczuwa, że lepiej się ewakuować, bo jeszcze będą problemy i co się tutaj wydarzy, jak ty się zakochasz. Poza tym, jak jesteś taki zbytnio uczuciowy, to zobacz, ty nie szanujesz siebie. Tak naprawdę każdą kobietę, którą poznasz, traktujesz jak wyjątkową, więc jakby tutaj to jest dobitny dowód na to, że masz niską samoocenę, a kobiety bardzo szybko to wyczuwają. Także nigdy nie traktuj kobiety wyjątkowo, z uczuciami, tylko dlatego, że się z nią spotkałeś na kawę, na randkę, bo nie masz innego wyboru. Jest to bez sensu i sam sobie w ten sposób robisz krzywdę, a niestety dziewczyny są w stanie to bardzo, bardzo łatwo ocenić. Skoro ja to widzę, skoro jestem w stanie to ocenić, to z pewnością dużo kobiet zauważy to od razu. Zawsze podejdź do relacji z kobietą w taki sposób, że ty musisz zbadać kobietę, zdiagnozować jak lekarz, czy ona jest zdrowa psychicznie, emocjonalnie, czy będzie ci odpowiadać. Jak będziesz nieco bardziej sceptyczny, zobaczysz, że po pierwsze łatwiej przyciągasz kobiety, bo wymagasz od kobiety, pokazujesz jej to. Na przykład możesz dziewczynie powiedzieć, wiesz, no nie spotykam się z kobietami, które mało się uśmiechają i ona już wtedy będzie bardziej reagować, będzie lepiej się uśmiechać, będzie się starać cię zadowolić. No i oczywiście to sprawi, że dziewczyna Poczuje się lepiej i ty się poczujesz lepiej, bo tak naprawdę dojdziecie do tego egoistycznego kompromisu. Więc musisz dokładnie zbadać kobietę przed rozwinięciem dłuższej relacji. I to badanie często jest bardzo przyjemne. Po prostu zabierasz ją do łóżka, korzystasz z tej sytuacji, jaką daje okres demonstracyjny kobiety, bawisz się z nią dobrze, a potem jeśli coś ci nie pasuje, dochodzisz do wniosku, że ona jest zbytnio zazdrosna, kontrolująca albo też zdesperowana, bo pamiętajcie o tym, że możecie poznać różne kobiety, no to rezygnujesz z tej znajomości, nie odpisujesz kobiecie i w ten sposób budujesz zdrową samoocenę, która jest oparta na praktyce z kobietami i na tym, że ty sam sobie uświadomiłeś, że nie każda kobieta ci się spodoba i nie każda kobieta jest w twoim typie. Bardzo często o tym zapominacie i zamiast tej żelaznej reguły, o której mówię, no niestety każdą kobietę traktujesz z honorami, z uczuciami, jakby na to zasłużyła. Jak nie zasłużyła, nie stawiaj absolutnie tej kobiety na piedestale. Drugie podejście mentalne, które często ci pomoże w kontaktach z kobietami, polega na tym, abyś ty się nauczył rezygnować z kobiet, które nie zasługują na ciebie. Jeśli ty widzisz, że poznałeś dziewczynę i ona tutaj nie odpisuje ci na SMS-a, raz się z tobą spotkała, potem marudzi, że nie ma czasu, daj jej spokój. Nigdy nie goń za kobietami, które dają ci zbyt dużo trudnego czasu, zbyt dużo oporów, bo dojdziesz do wniosku, że to ty sam przekonujesz tą kobietę do siebie i niestety bardzo negatywnie to wpłynie na twój obraz w głowie na temat samego siebie. Także to jest bardzo ważna zasada, której często nie przestrzegacie. Uganiacie się za kobietami, które nie są dla was dobre, nie są wobec was uczciwe, honorowe i potem się dziwicie, że wchodzicie w toksyczny związek. No ja się nie dziwię, no skoro kobieta cię odrzucała, nie była chętna, ty za nią dzwoniłeś, prosiłeś o spotkanie, no to wychodziłeś sobie <laughs> kobietę, która tutaj właśnie jest złośliwa czy zołzowata w twoim kierunku. Nie warto tego robić i nie bój się rezygnować z kobiet, które ci się nie podobają. Jeśli widzisz, że z charakteru coś cię w niej nie kręci, powiedz jej prawdę. Często ta prawda wyzwala. Czujesz się lepiej, jak powiesz dziewczynie, wiesz co, nie spodobało mi się dzisiaj twoje zachowanie, wychodzę. To, co dzisiaj do mnie mówisz, to jest jakaś żenada. Po co ty mi w ogóle opowiadasz o swoim byłym facecie? Jak się nauczysz kobietom mówić prawdę, to zobaczysz, że one nagle zaczynają cię bardziej szanować. Nagle kobieta otrzeźwieje i wróci po rozum do głowy. Nagle ona będzie cię lepiej traktować. Przetestuj to w praktyce. Naucz się mówić prawdę kobietom, bo często miły facet nie potrafi mówić prawdy, boi się tej prawdy, Jest wystraszony, gdy tylko musi coś dziewczynie powiedzieć w bezpośrednim stylu, no bo co się stanie, jak ta kobieta się na niego obrazi? No nic, poznasz kolejną kobietę i będziesz szczęśliwy. Tylko trzeba mieć wiedzę, jak poznawać te kolejne kobiety, jak z nimi rozmawiać, no bo jeśli oczywiście ty nie masz tej odpowiednich kompetencji, no to to wszystko tylko powoduje kolejne i kolejne problemy. I kolejny wniosek, trzeci, który jest bardzo istotny, jeśli chcesz być dobry z kobietami, przede wszystkim naucz się nielogicznie, emocjonalnie rozmawiać z kobietami. Nie traktuj tak na poważnie całej interakcji z kobietą, tego, co do niej mówisz, tego, czy to, co mówisz, jest rozsądne, inteligentne. Czasami po prostu warto postawić na głupią, emocjonalną rozmowę, w której możesz się dobrze pośmiać, pożartować, a kobieta będzie znacznie lepiej na ciebie wtedy reagować. Jeśli jesteś zbyt poważny, zbyt starasz się szukać tekstów, które są inteligentnie, logicznie poprawne, to kobieta wyczuje, że ty też próbujesz się przymilić. Ale jeśli się bawisz tą rozmową, no to oczywiście często kobieta już jest w stanie cię określić jako faceta, który wytwarza tą chemię w interakcji i sama podąża za twoją inicjatywą. Jest to naprawdę istotne, warto sobie to zapamiętać. Baw się w rozmowie z dziewczyną, generuj silne, pozytywne emocje. Ciesz się, nie czuj potrzeby imponowania kobiecie, bo to nie działa. Niestety, tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać pakiet 8 kursów, 54% taniej, ponad 120 godzin wiedzy, najlepsze, najbardziej rozwinięte materiały, jakie zrobiłem do tej pory. Czarodziej kobiecego umysłu, jak zwiększyć swoje poczucie wartości, męski charakter, generator orgazmów, fascynująca, nieoczywista rozmowa z kobietami. To wszystko możesz sobie pobrać tylko jeszcze do dzisiaj do północy, 54% taniej. Polecam, bo niestety nie będzie już okazji, żeby kupić te materiały w tak niskiej cenie, a obiecuję, dzięki tej wiedzy zmienisz swoje życie. Zobaczysz, jak łatwo, skutecznie zdobywać zainteresowanie kobiety, która cię zostawiła, albo jak poznać, uwieść kobietę, która ci się podoba. Zacznij od tego, co masz pod spodem, a zobaczysz, jak jesteś w stanie zmienić swoje życie i pozbyć się problemów z kobietami raz na zawsze. Tylko do dzisiaj do północy, 54% taniej. Za to wszystko polecam, pobierz sobie, bo o północy kasuję tą stronę. promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź i skorzystaj. Zostało mało czasu do północy.